No to co, chcecie usłyszeć jakieś niegramatyczne przywitanie? No to macie! A więc cześć, witajcie bardzo serdecznie w następnym odcinku na moim kanale. No i w następnym odcinku z gry Minecraft Survival, a czy raczej z gry Minecraft, no i z serii tak naprawdę Minecraft Survival. I <laughs> nagrywam teraz tak naprawdę odcinek, bo akurat jest taka sprawa w Minecrafcie. Nawet nie zrobiłem tego początkowego obrazka, bo nie miałem czasu, coś się tutaj nagle zdarzyło. No i pomyślałem sobie, dobra, to nagram to na odcinek, żeby mi tutaj nie poznikały te potwory, zaraz się dowiecie, o co chodzi. Bo przed chwilą sobie tutaj w Minecrafcie na survivalu, wziąłem sobie, wiecie, zrobiłem sobie żelazną siekierkę, chciałem sobie trochę drewna, wróciłem do domku, myślałem sobie, jak tutaj zrobić farmę, na dworze tam sobie patrzyłem na moją bazę właśnie, myślałem tutaj nad farmą, bo chcę wkrótce zrobić. Odwracam się, a tam widzę, słuchajcie, pillagerów. No i co oni tutaj robią? Na pewno nie mam zielonego pojęcia. Patrzcie, tutaj tylko sobie, tutaj przyszedłem, tam patrz, tutaj się obróciłem i tu są w ogóle pillagerowie, nie wiem, co oni tutaj robią. Pillagerowie to są nowe moby, które zostały dodane w 1.14, słuchajcie, bo są kusze w 1.14 już. Taka nowa broń. I właśnie widzę ich tutaj, oni tutaj stoją, nawet jeden jest przywódcą, bo on ma baner, słuchajcie, więc jeżeli go zabijemy, to dostaniemy taki super baner. Właśnie pillagerów. On jest jakby królem, czy szefem tego oddziału, czy nie wiem, jak to powiedzieć, ale słuchajcie, naprawdę jestem bardzo zaskoczony, bo nigdy nie spotkałem pillagerów no, na survivalu, przecież to jest mój pierwszy... Czekajcie, patrzcie, właśnie oni naciągają kuszę i strzelają. I właśnie jestem bardzo zdziwiony, że oni się w ogóle tutaj zrespawnowali, bo ja się tego nie spodziewałem. No, ale lepiej ich zabijmy. Z tego co wiem, czasami z nich wypadają na Java Edition kusze. Chyba nic nie wypadło, no co za gościu. Nic z niego nie wypadło. Zabiję was po prostu za to, że z waszego kolegi mi nic nie wypadło. A macie z siekiery. Ej, ale wy tak mnie nie strzelajcie. Ej, siema. Siemka. Musimy go, słuchajcie, zabić. Dobra. Pillager, zgiń sobie. Co tam taki mocny był? Dobra, zabiliśmy go. Mamy teraz, słuchajcie, taki kozacki baner. Ominous banner mamy, słuchajcie, jakiś. Wow! Ej, nie no, słuchajcie, sobie go tutaj powieszę przecież przy bazie, no wow! Słuchajcie, ja tutaj w ogóle nigdy nie daję, patrzcie, to nic nie było, tylko do jakiś advancement mi się odblokował, bo ściąłem brzozę, słuchajcie, jakiś tutaj achievementy mi się odblokowały. Ale uwierzcie mi, tutaj nigdy jeszcze nie dawałem na tym świecie Game Mode 1 i nie będę dawał. Jakbym mógł, to wyłączyłbym te komendy, ale nie mogę. Obiecuję wam, że nie będę włączał, no chyba że coś się stanie, przez co będę musiał, chociaż nie wiem, czy w ogóle jest taka sytuacja, w której by się to mogło stać, więc no.
Więc no raczej nie włączę tego game moda nigdy. No i słuchajcie, tak, mamy ten, słuchajcie, baner teraz, więc może go sobie tutaj jakoś przyczepimy. Bardzo mi się ten baner podobał, wow, fajnie, że tutaj byli ci tak naprawdę pillagerowie, bo dzięki temu mamy 22 level, mi się wydaje, że dzięki gościom właśnie go zdobyliśmy i mamy teraz taki kozacki baner. I wiecie co? Powiesimy go sobie tutaj. Wow. Ale to wygląda kozacko. W sensie w ogóle mi się ten baner bardzo podoba. Wow. Kozacki. Ej, go nie można zniszczyć? Czy on jest niezniszczalny, słuchajcie? Wow! Ten baner jest niezniszczalny, czy... Jest zniszczalny. Co ja myślę, że on jest niezniszczalny? Czekajcie, może go sobie jednak damy w troszeczkę inne miejsce. Może go sobie damy tutaj. Nie. Też tak trochę dziwnie. Nie wiem, czy mogę w ogóle baner niszczyć siekierą, nie jestem pewien. Nie no dobra, damy go sobie tutaj. Moim zdaniem to bardzo fajnie wygląda. Więc słuchajcie, pillagerowie pokonani. Oj nie, to mi będzie przeszkadzało. Przepraszam, że tak tutaj rozmyślam z tym banerem, ale nie wiem, co tutaj z nim zrobić trochę. Taki w ogóle zdziwiony byłem. Oni tutaj, wiecie, tak się nagle zrespawnowali. Ja taki, what? Co tu się dzieje? Muszę nagrać odcinek, że oni tutaj są, nie? Znaczy, pokażę wam, jak to wyglądało. Stoję sobie tutaj myślę, tak sobie mówię do siebie, jakby tutaj sobie to farmę zrobić, nie? Patrzę, o kurczę, pillagerowie! Więc naprawdę wow. Ale w ogóle mam efekt jakiś Bad Omen. Z tego co wiem, jak się z nim pójdzie do wioski, to najazd jest jakiś. No ale no, nie mam tutaj w pobliżu wioski, więc ja mogę być spokojny. Tylko kiedy ten efekt mi minie? Słyszałem, że chyba ileś tam godzin, ale kurczę, no chyba nie będę na tym świecie siedział ileś godzin, nie? Chyba będę musiał jakieś z wiaderka wziąć mleko i sobie to anulować, to jeszcze pomyślimy. Okej, halo, to, aha, baner, tak? Muszę gdzieś indziej dać, no to damy sobie tutaj, przy łóżeczku. Myślę, że to będzie fajny pomysł. Więc tak. Nie, słuchajcie, to będzie nasz plakat. To jest nasz plakat, słuchajcie. No i dobra, mamy gotowy. Tutaj sobie daliśmy właśnie ten baner. No i myślę, co możemy w sumie w tym odcinku sobie tutaj porobić. Kopałem, jak już mówiłem, dużo drewna tutaj. Mamy trochę diamentów. W sumie moglibyśmy pokopać obsydian dzisiaj. Myślę, że możemy w sumie pójść po jakiś obsydian, słuchajcie, żeby to zrobić sobie enchanting table. No tak, myślę, że możemy to zrobić. Ogólnie też chcę już iść wkrótce do Nedelu. Nedelu, Jezu, jak ja się mylę, kiedy ja nagrywam. Normalnie to ja się tak nie mylę, ale teraz się tak mylę. Chciałem powiedzieć, że może sobie wkrótce pójdziemy do Netheru. Nedelu się nie mówi, Netheru. Nether, N, E, D, R, no, Nether, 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 Nether.
Jak ja się mogłem tutaj <laughs> tak pomylić? Dobra, nie wiem, nie wiem. Ale chyba sobie poszukamy tu jakiegoś obsydianu. O, tutaj jest obsydian. No dobra, to sobie pójdziemy tutaj. A tu lawa, ja myślałem, że to ktoś psuje bloki. A przecież to nie ma żadnego Herobrine'a chyba, nie? No chyba nie, no przecież no. Nie zwiedziłem całego świata. Ice Bucket Challenge? Co? Czemu Ice Bucket Challenge? Nie rozumiem, nie rozumiem. Ale mamy już tutaj znowu advancement, czy jak to tam się nazywa, że możemy... Wow, że możemy stworzyć tego. Enchanting Table, tak? Boję się bardzo creeperów, wiecie? Przypomnę tutaj. Tutaj mi wybuchł. O! A, i ten jego wybuch to nie jest dla mnie takie miłe wspomnienie, dlatego tutaj tak... Dlatego tak się chronię. Sorry, że tak teraz zrobiłem taki dziwny dźwięk, ale się bałem, że pode mną będzie lawa i spłonę, a nie chciałbym tutaj jakiejś śmierci na tym survivalu kolejnej. Więc no. <laughs> Okej, lecimy, lecimy, lecimy. Bo chyba w jakimś odcinku zginąłem, ale nie pamiętam. To chyba był tamten, w którym właśnie też byłem w kopalni. No, w kopalniach trzeba uważać, chociaż to było, słuchajcie, tak dawno. Już nawet tak do końca to tak, wiecie. Chyba się tego nie pamięta do końca, więc no. Czy są to jakieś diamenty? No, szczerze mówiąc, tutaj raczej nie będzie, bo już tutaj w sumie wszystko zwiedziliśmy. Diamentów chyba nie ma co tutaj szukać, ale jeszcze obsydian bym musiał tutaj pokopać. Ja rymuję kozacko czasami. O nie, słuchajcie, musiałem przestać kopać, bo mi pisze, że mój telefon jest prawie rozładowany. <laughs> No widzicie, jak tutaj można trollować ludzi telefonem? <laughs> Takie życie, nie? Takie życie. Dobra, mamy już dużo tego obsydianu. Myślę, że w sumie portal do Netheru zrobimy sobie kiedy indziej. No, portal do Netheru się robi z już tam bloków właśnie, zapala się zapalniczką i można sobie pójść do piekła, więc no nieźle, nieźle. Ale myślę, że na razie nie ma co tak dużo, nie ma po co go tak dużo kopać na razie. Bo na razie i tak go nie zrobimy. Tylko na razie sobie zrobimy najprawdopodobniej Enchanting Table. No, w ogóle bardzo fajny to jest obrazek tego efektu Bad Omen, jeżeli nie widzicie. A, nie widzicie. A teraz raczej widzicie. Pokażę wam tutaj, o, jest tutaj. No, to jest taki mój ocelocik, więc <laughs> pokazałem wam, jest ten efekt ocelocikiem. No i dobra, lecimy dalej.
Ajajajaj, przydałby się naprawdę jakiś tutaj też piesek, żeby mnie tutaj bronił w tym domku, ale no. Wiecie, no na razie troszkę tak słabo z tym stoimy, bo musimy jeszcze zrobić domek i tak dalej. Dobra, robimy enchanting. Pyk, pyk, pyk. Diamentowy miecz, słuchajcie, chyba zrobię wtedy, kiedy w ogóle będę mógł. Nie, potrzebuję książki. Książki jak się robiło? Papier i skóra, tak? A skąd ja wezmę papier? Bo to chyba trzcinę trzeba mieć. Ja nie mam, słuchajcie, trzciny cukrowej. Nie, no nie. Tutaj chyba dzisiaj nie zrobimy enchantingu. Chyba że zrobię szybko cięcie. Zrobię szybko cięcie, może tutaj zaraz poszukam trzciny. I zobaczymy, mam nadzieję, że dzisiaj zrobimy ten enchanting. To jest w ogóle jakieś przejście, którego nigdy nie zauważyłem. I to jest w ogóle druga strona tej góry. Wow! Ale tu jest ładnie. Chyba nie ma tej trzciny, no chyba, że teraz nie widzę. Ale wow! Wyobrażacie sobie mieć tutaj domek, ale to by było fajnie. Las od razu obok, jakieś piękne góry. Rzeka. Według mnie też tam jest rzeka, ale tutaj też jest mega pięknie. Wow, i tutaj jeszcze jest tak dużo kwiatków. No powiem szczerze, naprawdę bardzo mam ładną okolicę na tym świecie. Ale już chyba jednak będę kończył ten odcinek. Niestety dzisiaj sobie nie zrobiliśmy enchantingu. Myślę, że tak naprawdę w następnych odcinkach zaczniemy sobie robić domek, jakiś magazyn, farmę. No i pójdziemy sobie w końcu do tego Netheru. Już naprawdę nie mogę doczekać. Ogólnie troszeczkę wzlekam z tym Netherem, już mogłem iść w szóstym odcinku, ale albo nawet w piątym, ale kurczę, myślę tutaj, co zrobić, no i tak nie chciało mi się jeszcze wtedy iść do Netheru. Aha, w ogóle nie jestem najedzony. A więc co, jeżeli ten odcinek wam się podobał, to możecie zostawić łapę w górę. Nie będę się wydzierał, bo jest trochę rano. I suba. No i co, trzymajcie się, no i cześć. Do następnego odcineczka. Pa, pa! A następny odcinek, tak jak wam zdradzę, prawdopodobnie będzie z Minecraft Faktów, słuchajcie, więc będzie naprawdę bardzo fajnie. Będzie to już drugi odcinek. Jeżeli w ogóle mi się uda go nagrać z moją kuzynką oczywiście. No to pa, pa!